Witamy w naszej Świdwińskiej Dwójce, tu jest nasz drugi dom.
A teraz możemy podejrzeć, jak nasi nauczyciele planują dzień.
Czy myślicie, że nauki ścisłe są nam straszne?
Pani dyrektor, mamy kapitalny pomysł na projekt.
Super, chodźcie. Działamy.
Czy znacie autka wodorowe? Bo my tak! Tu jest nasza ekosala, gdzie poznajemy odnawialne źródła energii.
Nasz samorząd o nas dba i ciepłego tosta da.
A to nasze Centrum Integracji. Carpe diem, bo każdy dzień w dwójce jest zaskakujący.
W drzemaniu w sali wyciszeń nasz kolega doszedł do perfekcji.
A tu dbają o nasz dobrostan.
U nas naprawdę jest super!
Kręć się w naszą szkołę.
Tu rosną nasze marzenia.